Witam was wszystkich w tej nowej serii na moim kanale. Ja nazywam się GazdeQ i będę prowadził, e, wiadomo, typowy old school, czyli Minecraft. Nie trzeba wyjaśniać oczywiście, co to jest, bo każdy już wie. Dlatego ja po prostu przejdę do rzeczy i chcę wam po prostu e, sprościć to w kilku słowach. Mianowicie, w tej serii po prostu będzie chodzić o to, żeby się dobrze bawić, pokazać, co potrafię stworzyć, jak mi pójdzie w tym świecie i, i myślę, że będziemy się naprawdę dobrze bawić. Tak więc zacznijmy i spróbujemy stworzyć sobie nowy świat. Jak go nazwiemy? No może po prostu New World. Tak jak to kiedyś było za czasów alfy, typowo właśnie dla Minecrafta. Myślę, że tutaj nie będzie trzeba nic włączać. Struktury mają być ok, typ świata tak samo, kody, nie potrzebujemy kodów, a bonusowa skrzynia to tym bardziej. Dlatego jedziemy. Od siebie chciałbym dodać, że yy, seria ta, mam nadzieję, będzie się pojawiała co kilka dni. Nie wiem dokładnie co ile, ale myślę, że naprawdę yy, w miarę moich pomysłów, w miarę moich możliwości będziemy po prostu, będę po prostu nagrywać i, i tyle w sumie, no. Widzimy, zespiłem się na jakimś, na jakiejś górze, pełno śniegu. I co, co trzeba zrobić oczywiście w takiej chwili? No idziemy kopać, tak? Nie, nie, nie. Nie idziemy kopać. Jak chcemy kopać, nie mając kilofa? Idziemy po drewno, no co? Ale ścina, oj, oj, oj. Każdy minecraftowiec musi od czegoś zacząć. W moim przypadku to będzie drewno. <laughs> Taki żarcik. Wszyscy zaczynali od drewna. Niektórzy mają drewniane narzędzia, niektórzy drewniane komputery, tak jak w moim przypadku. Ale to zobaczmy. Dobra, mamy pięć. No i musimy jakoś troszkę tutaj, wiadomo, pokrawcić. Musimy tutaj potworzyć trochę tych desek i wszystkiego, patyków. Jak chcemy kopać, nie mając w ogóle narzędzi do tego.
Zobaczymy, jak nam pójdzie tym razem. Nie jestem ogólnie jakimś bardzo wprawionym graczem Minecrafta, aczkolwiek bardzo lubię to robić. Ale już teraz mniej o sobie, mniej gadania, tylko zabieramy się do dzieła. Rozpiliśmy się na śniegu, nawet nie wiem, gdzie jestem. Trzeba będzie poszukać jakiegoś dobrego umiejscowienia, bo długo tu nie dam rady. Ale zanim jeszcze to nastąpi, stworzymy sobie miecz. W razie gdyby coś poszło nie po drodze. Biję mieczem. Nie wiem po co. Dobra. No i co? I jedziemy, musimy jakoś wyprowadzić się stąd. Szukać sobie jakiegoś lepszego miejsca, jakiejś lepszej miejscówy. Weźmy sobie trochę tego kobla. Wiadomo, można ich trochę zdobyć tym kilofem. sześćdziesiąt cztery, cały stack, ależ wielki magazyn. Ale ogólnie to nie wiem właściwie, w którą stronę iść, żeby teraz poszukać sobie właściwie jakiejś miejscówy. Hmm, spróbujmy pójść sobie na zachód. Tak, na zachód. Ale to jak zdobędę dopiero ten cały stack. Spróbujmy sobie iść na zachód. Może coś z tego będzie. Chyba że po prostu postawimy sobie wolno stojący dom. Chociaż nie. Do wolno stojącego domu naprawdę trzeba bardzo dużo materiałów, a tak już mamy przynajmniej obudowanie. Tak więc myślę, że to nie będzie potrzebne. Kopanie kobla po prostu to jest coś, co uwielbiam. Nigdy tak się nie pasjonowałem przy kopaniu kobla. Widząc, jak z dużego kwadracika wypadają takie małe kwadraciki. Potem aż tyle, o, aż tyle mieści się nam ich w kieszeni, prawda? sześćdziesiąt kamieni. No dobra, w sumie sześćdziesiąt kamieni może się pomieścić. A potem dojdzie do tego jeszcze patyk, dojdą do tego jeszcze deski, które nam się o dziwo mieszczą w kieszeni. Tak więc naprawdę jestem pod wrażeniem. Notch, bardzo dobra robota.
To wcale nie jest prawdziwe. <laughs> Ale dobra. Na pewno nie chcę mieszkać na śniegu. Tak więc to jest od razu... To od razu idzie w ogóle sobie tam gdzieś. Ja chcę mieszkać na plaży. Bo na plaży jest ciepło, na plaży jest słonecznie, na plaży słońce praży. Hmm. No naprawdę, to by mogło być bardzo, bardzo fajne. Tylko w sumie gdzie na plaży znajdę jakieś schronienie? Wtedy bym musiał oczywiście postawić sobie domek, ale póki co nie mam żadnego pomysłu na domek. Hmm. Trzeba tutaj poszukać troszkę czegoś. Jedziemy. Gwiazdy tańczą na lodzie. Wiadomo, Stevie też. Na pewno też. Obejrzyjmy. Może tam coś... O, jaskinia. Ale tam woda jest, nie? No i cóż, ja musiałbym się wydostać w ogóle stąd. Tylko jak będę mieć pewność, że idę w dobrym kierunku? Chcę iść na zachód. Oczywiście jestem głupcem, dlatego że powiedziałem zachód, a idę na wschód. Tak więc troszkę mi nie wyszło, no ale zawsze można się wrócić. Nie no, nie będę się wracał teraz, prawda? Trochę było, trochę by to było nie na rękę mi teraz w tej chwili, dlatego idźmy już w tą stronę, którą właściwie już idę. Hmm. Znowu na lodzie, no ale ja nie chcę właśnie na lodzie, ja chcę na lądzie. Ale chyba coś mi to nie idzie. Ja to widzę lód i śnieg. Ja nie chcę na śniegu, no. Nie chcę na śniegu, weźcie. Niech on wyjdzie z tej wody, bo jeszcze się zaziębi. Czy na lodzie, kurczę. No. O! O! O właśnie. To jest to, czego szukałem. To jest to, czego szukałem. Chyba. Bo to już nie jest w sumie zmarzlina żadna. Ale widzę, że tu śnieg jeszcze jest, czyli chyba jestem w dobrym kierunku. O, co to było? Chyba jakaś jaskinia. Albo i nie w dobrym kierunku. Kurczę, nie ma żadnej świnki, ani owcy, ani niczego, żebym mógł się nasilić. Za chwilę zacznie mi po prostu burczeć w brzuchu. Tak więc nie za ciekawie.
Jedną szczepkę mogę wziąć. Trzciny, prawda? Zawsze mogę ją sobie zasadzić, potem jakoś sobie to, tą farmę całą urządzić, prawda? No ale dalej idę nie tam, gdzie bym chciał, bo idę w stronę zimy, a ja nie chcę właśnie w stronę zimy. Hmm. Poszukiwania naprawdę są duże, bo nie tego się spodziewałem. O, a tego to już w ogóle się nie spodziewałem. Tego już w ogóle się nie spodziewałem, że mnie coś takiego zastanie tutaj. Widzicie to? Właśnie, ja tu też nic nie widzę. Dosłownie nic. Czyli trzeba będzie się wrócić. No i chyba rzeczywiście pójdziemy na ten... E, wschód. Rzeczywiście pójdziemy na ten wschód, tylko chyba nie w tą stronę już teraz, bo przecież idziemy na wschód, a idziemy, kurczę, w innym kierunku. No. Dlatego... No, naprawdę to jest uciążliwe, no ale cóż. Ja sobie miejsca spawnu nie wybierałem, no. Mówię normalnie, że idę w kółko. Weźmy sobie mak, maku trochę. Będzie dobry barwnik z niego. Może do dywanów. O ile owce mi się uda znaleźć. Wiadomo, owce idzie znaleźć, no ale przecież nie w śniegu, no. Inaczej. Może być nawet i śnieg, ale muszą być i góry też. Prawda? O, oho. No to jest bardzo ciekawe, no. Ja nie zamierzam tutaj w ogóle używać klawisza F trzy, prawda? Który pokazuje nam, w jakim jesteśmy położeniu, jaki to jest biom i, i, i coś takiego. Nie. Nie, nie zamierzam właśnie czegoś takiego używać, dlatego że y, myślę, że po prostu ta gra moja, ta rozgrywka będzie o wiele ciekawsza, niż jakbym miał cały czas patrzeć, o kurczę, gdzie ja jestem i, i potem zastanawiać się, gdzie ja muszę iść znowu. A tak wszystko dosłownie na spontanie. Kurczę, zaczyna się robić ciemno, to jest nie, nie fajnie, bo nie mam znalezionego miejsca dla siebie, a cały czas błądzę w śniegu. No, no, no tak, no.
I po prostu cóż by to zrobić? No, zaczyna się robić ciemno. No nie znalazłem schronienia. O, lawa w ogóle, kurczę. Ależ spotykany widok rzadko, no. No może nie z-, no dobra. Ała. Dobra, kombo. No dobra. Oj, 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 ja może troszkę tutaj stąd... <gasps> Szkielet! A! Szkielet! Nie, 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 tu nie ma. Idź sobie, idź sobie, idź sobie, idź sobie, z dala ode mnie. Z dala ode mnie. Kostek. Uważaj. Ja się rozbuduję i zobaczysz, będziesz płakał jeszcze. Kurczę, słońce zachodzi, ja dalej nie mam swojego miejsca. No, w sumie to jest troszkę niebezpieczne i nawet bardzo. Dynie! Dynie! Tak, dynie. Tak, bo dawno po prostu już nie widziałem dyń, nawet w swoich poprzednich zapisach, w swoich save'ach poprzednich. Już tak dawno dyń nie widziałem, dlatego ja muszę je ze sobą zabrać. Tylko warunek jest jeden. Nie mogę zginąć. Ojejku. Idzie już do mnie zombiak. No dobra. No tak, nie mam nic do jedzenia. Cholera. Nie mam nic do jedzenia. Chociaż w sumie nie mam, zgniłe mięso. Może to coś da. O, nie zaraziłem się. No dobrze. Jest w ogóle procentowa szansa na to, że, e, że się zarazimy właśnie takim zgnitym mięsem. To jest bodajże, e, czterdzieści procent. Nie pamiętam teraz dokładnie. Ale potem, e, niby jesteśmy nasyceni, tylko że ten głód znowu szybko spada. To jest właśnie taka ciekawostka. Ale to już pewnie, e, każdy o tym wie, prawda? Wikipedia z Minecrafta naprawdę była pie-, e, zdecydowanie szybsza ode mnie. <laughs> Dlatego też... No dobra, mamy te... Ojej, ojej. Dobra, nie chcę raczej, żebym był zauważony przez tych gości. Dlatego lepiej się odsunę. Lepiej się... Ojej. Dobra, to jest w sumie pająk. Chociaż pająk. No dobra, co tam pająk? Pająka jeszcze mogę znieść. Już ogólnie to pająków nie lubię, no ale... Tutaj jako, że... Ech! Ech, gin! Dobra. Dobra. Dobra, nie, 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 mnie tu nie ma, ja się ulatniam. Mnie tu nie ma. Tylko ja bym musiał znaleźć jakieś pożywienie, no choćby jakąś świnkę, no. Albo najlepiej owce. Wtedy by było najlepiej, dlatego że nie dość, że jeszcze dostałbym jagnięcinę, bo to już jest ta wersja jeden osiem osiem Minecrafta, gdzie już jest jagnięcina dawno, to jeszcze bym mógł dostać wełnę. A wełna na pewno mi się przyda, bo muszę stworzyć sobie łóżko, tak? Żeby zapisać tam, gdzie, gdzie skończyłem. Więc naprawdę moje poszukiwania krążą teraz wokół owcy i, i lokum mieszkalnego.
Ewentualnie będę musiał iść do Z B M-u, no i cóż no. <laughs> Dobra. Jesteśmy tutaj. Ale dalej jest biom śniegowy, no to jest po prostu... Ja nie wiem. Ile czasu może po prostu... Ile miejsca może zajmować biom śniegowy? Ja tego nie wiem po prostu. No dobra. To wpadłem. Wpadłem i to grubo. Wpadłem grubo. Oj, oj. Oj, oj. Idą na mnie dwa zombiaki, ja mam trzy serduszka. Tak więc... Będę walczył do upadłego. Do upadłego, do upadłego, do upadłego. Pójdziesz ty, pójdziesz ty. Zarazo wstrętna. Pójdziesz ty, wstrętna zarazo, wstrętna zarazo. A kysz! A kysz! Pójdziesz ty, pójdziesz ty, pójdziesz, idziesz ty, idziesz stąd. Idziesz stąd. Jeszcze trzeci idzie na doczepkę. No po prostu ja nie wiem. Oni tu bardzo chyba mnie kochają, aż za bardzo. Dobra. Dobra, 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 dobra. Okej, poszedł jeden, poszedł drugi. Enderman, ojej. O nie, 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 nie. Ja z Endermanem chyba nie chcę mieć nic wspólnego. Ja pierdzielę creeper. O nie, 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 nie. Dobra. O shit, jeszcze... O, pa... Cholera. Pająk jeszcze na drzewkę. Nie, jeszcze kostek. Dobra. Dobra. Może mi się jakoś uda. Shit, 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 shit. Dobra, idzie tu pająk. Nie macie, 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 nie macie. Pójdziesz ty, pójdziesz ty, pójdziesz ty stąd. Pójdziesz ty stąd. Jasny gwint. No nie. Zabił mnie szkielet. Brawo ja. No cóż, no. I znowu jesteśmy w tym samym miejscu. Właściwie nie wiem, gdzie byliśmy wcześniej, ale dobra. Pójdziemy teraz z górki? Nie, gdzie my wcześniej szliśmy? Tam? Chyba tam. Pójdziemy teraz w tamtą stronę. Może tam mi się uda znaleźć biom moich oczekiwań. Dobra. No to przygoda, kurczę, już na starcie, no. Już od razu szkielet musiał się do mnie dobrać. No po prostu ja nie wiem, no. Dobra. No to cóż, no. Myślę, że spróbujemy przetrwać jakoś jeszcze ten, ten wieczór, tak? Tę noc. Bo w sumie no to nic innego mi chyba nie pozostało, tak? Prawda? No, noc jest długa. Ale w sumie coś tam było? Nie, to mi się tylko przewidziało. Chyba że tam jest jakaś dziura. Nie.
Co to jest? Co to jest? Jak to popyla? Mini zombie? Co to jest? Widzieliście to? Ja nie... Jezusie! Dobra, ja sobie chyba jednak pójdę w trochę inną stronę, bo ja akurat tego, tego ogórka nie lubię. Powiem szczerze, ten ogórek mnie trochę przeraża, no. Kurczę, czemu ich jest tak pełno? Może mi ktoś to powiedzieć? Naprawdę. Niech mi to ktoś powie, czemu ich jest tak dużo, kiedy akurat ja się muszę poruszać, no. Eee, ale nie ustajemy w poszukiwaniach. Jedziemy dalej. Może przeżyję to. A jeżeli nie, to... No tak. Dobra, cześć, ja wiesz, ja tu tylko przypadkiem jestem, ja tylko przechodziłem akurat, tak więc spokojnie, ja tu nie chcę nikomu przeszkadzać, wiadomo. <laughs> I ile ich tu jest? Co to jest za morda? To jest Zombie Villager? Chyba tak. Szczerze, już gdzieś tą mordę widziałem, ale nie pamiętam. Dobra. Przepraszam bardzo, ale ja akurat jestem spóźniony na spotkanie, prawda? I <laughs> ja nie będę się tu nikomu narzucać. Tak. No dobra, no trzeba to w końcu znaleźć jakieś mieszkanie. Bo po prostu jak ja to będę sobie żył? Matko, jak się na... Jak ja to będę sobie żył? Ja tego normalnie nie wiem. Dobra. Muszę jakoś tutaj skoczyć. Dobra, tu jest znowu creeper kolejny. Może tu jest ich po prostu jak mrówków, no creeperów. No. I zombiaków tak samo. No. Dobra. Teraz sobie pójdę bokiem. Jest, jest, jest to harczenie, kurczę. Po prostu ja nie wiem. Harczenie mnie po prostu nieraz przeraża. Macie tak samo? Ja na przykład mnie przeraża, jak wiem, że jestem gdzieś bezpieczny, a za mną po prostu już słyszę znajome syczenie, prawda? Co to jest? Zombie ma miecz w ręku? Ja pieprzę, dobra. Po co ja się przyglądałem? Jeszcze mnie tym mieczem obije, och shit. Dobra. Ja powiem szczerze, nie znam jeszcze dokładnie tej wersji jeden osiem osiem, bo dopiero e, wczoraj sobie ją e, ściągnąłem, zainstalowałem. Dlatego też nie za bardzo jestem w niej obeznany.
Nie wiem, jak to, jak to wygląda, ale tak jak mówię, no powiem szczerze, niektórymi, niektórymi rzeczoma jestem naprawdę zaskoczony, no. Ja wiem, że na przykład pigmeni mają te, te miecze, prawda? A, ale zombie to tak troszkę... O! Chodź, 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 chodź. Teraz spłoniesz. Die, die, motherfucker, die. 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 Je! Ile on bije? Ile on bije? Ile on bije? Takim mieczem. A to jest żelazny miecz. O ja pieprzę. O ja pieprzę. O nie, no to jest naprawdę już grubo. Dobra. Dobra, w sumie teraz jest dzień, tak więc pająk mi nic nie zrobi. Powiem szczerze, że jestem zadowolony. Dobra. Pomyślę, że ty mnie chciałeś ubić tym jedno. O, miło, jeszcze mogę się nasilić. Dobra. O, no i cóż no. Powiem szczerze, ten odcinek jest taki naprawdę kijowy, bo ja liczyłem na to, że znajdę ten biom. Tak naprawdę. Znajdę ten biom, znajdę ten upragniony mój kącik. No i myślałem, że już zacznę po prostu budować sobie chatkę, no ale... No niestety okazało się tak, a nie inaczej, no. Tak więc troszkę jestem zawiedziony, no ale mam nadzieję, że, że jakoś szybko mi się uda znaleźć. Tak więc, no nie wiem, no naprawdę nie wiem. Jest to bardzo, bardzo ciężkie. Hmm. Dobrze, no ja widzę, że, że chyba tutaj zakończymy ten odcinek, dlatego że zupełnie nie wiem, w którą stronę się udać, a już i tak zginąłem raz, a prawie bym zginął drugi raz, przez zombiaka, który trzymał ironowy miecz, uderzył mi dwa razy i już miałem półtora serduszka, no to już jest trochę przesada, tak? No ale cóż, no. Myślę, że to zakończymy w tym miejscu, przy, przy prawie pięknym przy wschodzie słońca, bo tu wiadomo, troszkę mroźne to jest za bardzo. Tak więc myślę, że na tym to zakończymy. Więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli ten filmik Wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górze. Ona mnie ba-, naprawdę bardzo motywuje i, i żegnam się z Wami. No i, i, i żegnam się z Wami. Do następnego razu. Cześć, trzymajcie się. Do zobaczyska.